Zanim przejdziemy do pytań o Motorze, może najpierw kilka słów o tym, jak trafiłeś w ogóle na Lubelszczyznę, ze Słupska do Górnika Łęczna.
No moim macierzystym klubem jest Sala Słupsk, tam trenowałem i się rozwijałem, później przeszedłem do Gryfa dziewięćdziesiąt pięć Słupsk. No i stamtąd zostałem przetransferowany do Górnika Łęczna za czasów trenera Kubickiego.
I w tym regionie poznałeś też swoją żonę, tak?
Zgadza się, moja żona jest z Chełma, także na Lubelszczyźnie już w sumie prawie dziesiąty rok będzie, tak wspólnie całego czasu, także już kawał czasu.
Grałeś też w zaprzyjaźnionym klubie z Motorem w Śląsku Wrocław, liznąłeś Ekstraklasy. Nie zagrałeś tam co prawda, ale chyba zebrałeś sporo cennego doświadczenia, które może się przydać tutaj w Lublinie.
No tak, doświadczenia na pewno sporo. Mam nadzieję, że ono się przyda. To doświadczenie, no po to tu jestem, żeby, żeby zespół się czuł pewniej i żebyśmy zdobywali kolejne punkty i żebyśmy byli na szczycie tabeli.
Po Śląsku wyjechałeś do Czech. Skąd taki pomysł na taki kierunek akurat?
Akurat była propozycja, okienko było otwarte, szybki telefon, konkretna oferta, więc jakby nie chciałem zbyt długo czekać na jakieś inne sytuacje, bo jakieś kluby się pytały, ale to nie były jakieś konkrety, a mi zależało na czasie, żeby szybko znaleźć klub.
Karpaty Krosno w ubiegłym sezonie, ta sama liga co Motor. Sporo napsułeś krwi tutaj w tym meczu na arenie Lublin.
No od tego jesteśmy, no niestety ja wiem, że to jest niewdzięczne, teraz jestem tutaj, ale wydaje mi się, że może tym meczem przekonałem do siebie działaczy i kibiców. Także no to jest taka praca.
Właśnie, kiedy pojawił się pierwszy sygnał z Motoru?
Sygnał w sumie od razu po sezonie jakoś, gdzieś tam może w trakcie jakieś takie były szepty, ale to nic konkretnego do mnie nie trafiało i po sezonie konkretny telefon, oferta, jestem w Motorze.
Trener Dominik Nowak mówi, że jesteś niekwestionowanym numerem jeden. Wolisz być takim pewniakiem, czy wolisz, kiedy czujesz oddech konkurencji na plecach?
Chyba najgorsze, co może być dla zawodnika, kiedy czuje się zbyt pewnie, bo wtedy ta rutyna rzekoma może go zgubić szybko, a ja nie jestem pewniakiem takim, że każdy mecz muszę udowadniać, że moja dyspozycja jest na wysokim poziomie, a są chłopacy, którzy cały czas mnie tam naciskają, więc to nie jest tak, że mogę zasypywać gruszki w popiele i sobie siedzieć i czekać na wydarzenia.
Z kim najlepiej dogadujesz się na boisku?
Z obrońcami.
Nie chcesz podać nazwiska żadnego.
Nie, no mamy dobry klimat ogólnie w drużynie, jest dobra atmosfera, każdy wie, co ma robić, jakie ma zadania i cele. A co do poszczególnych, znam starszą gwardię, że tak się wyrażę, chłopaków Damiana Falisiewicza, Kamila Stachyrę, Piotra Karwana. Także znam chłopaków dość w większości, więc akurat z tym nie było problemu.
A poza boiskiem Kapi namawiał cię, żebyś przyszedł tu do Motoru?
Z Kapim od już długo czas mamy kontakt jakiś, więc nawet jak ja wyjeżdżałem za granicę czy gdzieś, to jesteśmy w całym jakimś tam kontakcie lepszym lub gorszym.
Coś tam mówił, coś tam wspominał.
Fakt, że Motor gra na arenie przy, przy takich kibicach, też zaważył na tym, że zdecydowałeś się tutaj przyjechać?
Znaczy to jest kapitalny obiekt, e, świetne miasto. Zresztą ja w Lublinie już długo mieszkam, mam tu mieszkanie z żoną, więc e, dla mnie to jest, to jest mój drugi dom. E, Wiedziałem, co się dzieje w Motorze na bieżąco, jaka sytuacja, jaka jest sytuacja. Co do kibiców wiedziałem, czego się można spodziewać. Na stadionie już grałem, jak byłem w Karpatach. E, Owszem, ale to nie był jakby główny powód, żeby grać na stadionie, bo ja na takich stadionach już grałem i na większych, i na fajniejszych, że tak się może wyrazić, wyrazić, ale dla mnie przede wszystkim jest to, żeby się rozwijać sportowo i żeby Motor był na odpowiednim miejscu na mapie polskiej piłkarskiej.
W ubiegłym sezonie otarłeś się o zwycięstwo w lidze. W tym roku ten cel jest ten sam, drużyna co prawda inna, bo nie Karpaty, tylko Motor. Myślisz, że ta presja nie splącze wam nóg? Jak to było w tamtym sezonie, jak to jest w tym?
Ja nie wiem, jak w tamtym sezonie chłopacy się czuli, a w tym jest powiedziane jasno, że mamy walczyć o awans, no i tak robimy. A to, że zespoły się na Motor mocno spinają i starają się zagrać najlepszy mecz sezonu, no to już jest ich jakby prawo i oni mają do tego predyspozycję, a my musimy pokazać, że jesteśmy lepszymi zawodnikami i to będzie się zdarzać w każdym meczu, ale nie, absolutnie, to dopiero trzecia kolejka, także nie, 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 nie wybiegajmy marzeniami do przodu, już nie mówmy o pierwszej lidze, o Ekstraklasie, spokojnie, mamy dopiero trzecią kolejkę, róbmy swoje z meczu na mecz i, i będzie dobrze, jestem o to spokojny.
Poznałeś trzecią ligę w ubiegłym sezonie. Jak myślisz, kto w tym roku włączy się jeszcze do walki o te czołowe lokaty?
Ja nie wiem, czy tu jakiś czarny koń się pojawi, ale z tego, co się orientuję, no to tak ta czołówka, co była, czyli tam Stal Rzeszów, e, Karpaty Krosno mogą namieszać znowu po raz kolejny, ale to już nie jako chyba jakiś tam czarny koń. E, Resovia, więc zobaczymy, co dalej, no wiadomo my. Także zobaczymy, czy ktoś jeszcze się wplącze o walkę o awans.
Dzisiaj swoje trzydzieste piąte urodziny obchodzi Piotrek Karwan. Chciałbyś się jakoś dołączyć do życzeń dla kapitana?
Tak, zdecydowanie. Piotrek, wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia, życzę Ci chociaż jedną brameczkę, żebyś tam ukuł, no i awansu, także wszystkiego najlepszego, trzydziesty piąty to nie osiemnasty, ale zdrówka kolego, od całej drużyny.
A tobie czego życzyć na ten sezon?
Zdrowia, przede wszystkim zdrowia, bo formę i dyspozycję raczej jestem spokojny.